Siemano, siemano, słuchajcie, wróciłem na Bohol. Jestem teraz w Palo Beach Resort. Poznacie za chwilę Piotra i Anię. Oni prowadzą tutaj malutki biznes przy plaży. Taki malutki resorcik z beach barem. E, więc zapraszam do oglądania. Jest ze mną Danusia. Patrzcie się tutaj, przyjechali sobie. Hi, Filipińczycy, hi guys. No, przygotowują sobie rybki na obiad. You're making lunch. Yeah? What that will be? You will cook this? Oh, because you have this, uh, how you call this? Danusia, how you call this uh, Filipino food? Kimal Kimalawi? Kimalawi?
Mansi, mansi.
Ah, okay. Very nice. And this is tuba?
Tuba, Cuba.
Ah, ah, very nice.
Coconut wine.
Yeah, i wino kokosowe. Psiaki tutaj. Tam całe towarzystwo. Zaraz wam pokażę. Wszyscy idą tam, więc ja pójdę zobaczyć, co tam się wydarzyło. Wow, what is this?
Oh, mo adlok mo na.
A snake. Słuchajcie, Filipińczycy właśnie przychodzą tutaj w każdy weekend. Znaczy w całym tygodniu w sumie przychodzą, ale w weekendy jest ich najwięcej. Wynajmują sobie takie kotyże. No i siedzą sobie na, na wprost morza. Patrzcie. A, jak jest high tide, to woda cały czas przelatuje tutaj.
Buda.
Okay, no.
Isa Buda.
What do you have here? A, filipińskie jedzenie.
Wanted?
And what is this, ma'am?
Wala sa gano.
It's a fish, yeah?
Kinilaw, kinilaw.
Kinilaw. Czyli surowa ryba. Oni jedzą surowe ryby. Hi, hi. Całe rodziny. Okay, tutaj. Hi, guys.
Hello. Hi.
Karaoke?
Oh, kinilaw, kinilaw.
Ah, i mają kinilaw.
Kinilaw.
Nice food, huh?
Yeah. Beer, beer. Shot, shot.
No, no, thanks. Jedzą surowe ryby. Nawet ich nie gotują.
Shot, shot.
Yeah, just one maybe.
You want tuba, tuba? Tuba. No, coconut wine.
Later na lang.
Okay. Dong are, dong are.
Later, yeah? <laughs> Thanks.
To jest przepięknie, patrzcie. To jest taka zatoka. No i tu mamy karaoke też.
Now you're out of sight, yeah, show me how you want it to be.
Bye bye.
Tell me, baby, 'cause I need to know now, oh, because my loneliness is killing me, and I, I must confess, I still believe, still believe when I'm not giving I lose my mind.
Poland. Poland.
Give me a
O, przejdziemy sobie tutaj.
Give me, baby,
Nie wiem, gdzie jest Danusia. Hi guys. How are you, okay? <laughs> Okay, amigo? No, chłopak tutaj pracuje właśnie u Piotra. Tutaj jest Ania. Ania.
Siema, Garo.
Siema, siema.
Siema.
Siema. Danusia tam. Mają, słuchajcie, tu taki malutki store filipiński. No i sprzedają. W sumie to jest takie miejsce dla... Bardzo dużo Filipińczyków przychodzi, wiecie? No i oni właśnie lubią sobie zrobić zakupy, jakieś piwo, wiesz, o takie rzeczy w takim sklepiku. To się nazywa e, Sari Sari. A tam jest bar, beach bar. Patrzcie, polska flaga. <laughs> A Piotra nie ma. Piotr pewnie śpi. Tam mają jeszcze w rogu e, taki grill. Tak to wygląda. Proszę bardzo, deseczki. Całkiem fajnie. Tutaj bardzo dużo osób przychodzi. Słuchajcie, tu w tym barze na Palo to spotyka się takie polskie community. Damian z Ucieczki do Raju. No ja, Piotr, no Krzysiek, mnóstwo Polaków tu przychodzi. Australijczyków, Kanadyjczyków również. I Amerykanów też w sumie. Wszyscy przychodzą do Piotra, napić się piwa, pogadać. Tu mam jakąś dziewczynę, to jest siostra tego chłopaka, co tam siedzi. How are you?
I'm fine.
You are sister of that guy over there.
Yeah.
Are you single?
Yes.
Yes? Okay. Uh, więc możecie dzwonić. Wolna pani. osiemnaście lat chyba ma. Z tego co ja wiem. Wyskoczyliśmy na chwilę na market i Ania poprosiła, żebyśmy kupili fajki tam do sklepiku. No ale nie ma. A to jest market.
Hi.
They don't have ring. Like
Okej. So, musimy się tu zapytać. Hi Dom, do you have Winston? Winston Red?
Oh.
Yeah. How much per one ream?
One rim, one three.
Danusia, so buy. Buy.
Nakalay?
Yeah.
Isa? Isa ka rim.
Okay.
Okay.
Salamat. Ania powiedziała, że mamy zapłacić tysiąc dwieście, a zapłaciliśmy tysiąc trzysta. Nie wiem. <laughs> Did you get change?
Yes.
Zatrzymałem się tutaj w drodze z Loay do Piotra, żeby wam pokazać coś. Miesiąc, może dwa miesiące temu był bardzo poważny wypadek tutaj w Loay, na tym moście, bridge. No i właśnie jestem teraz tutaj. E, mam film o tym na kanale angielskim. W zasadzie no doszło do tragedii i filipińska pomoc ratunkowa w zasadzie była bezradna, nie mieli sprzętu do nurkowania. Chodzili w okolicznych dive shopach, prosili o pomoc, o nurków, o sprzęt. Ja tutaj dotarłem wtedy w nocy i byłem jako spare diver, żeby wyciągać ludzi z wody, z samochodów. A tu jest właśnie ten most, o którym mówię, ale on już jest, jak widzicie, e, no rozebrany. Tam jest jedna część, o, i on szedł tam. I się po prostu zapadł, na nim było, nie wiem, około dwunastu, trzynastu samochodów. E, parę osób zginęło. Jedna osoba została nieznaleziona w ogóle. E, tam jest ocean, znaczy morze, więc e, podejrzewam, że ta osoba jest już tam. Także, no i dwa tygodnie później otworzyli ten most, którym właśnie teraz nagrywam. <laughs> On był gotowy. Tamten miał być zamknięty już dawno, bo się nie nadawał e, do użytku, a mimo to korzystali z niego. Musiało dojść do tragedii, musieli zginąć ludzie, żeby zrozumieli, że to jest źle. I popatrzcie, teraz woda opadła. Jest wieczór. A, zupełnie inaczej wygląda. A tu dziewczyny robią co? Pranie? What you doing, laundry?
Yeah.
In the ocean. Very nice. <laughs> Piotr, jak biznes?
<laughs> Jak biznes, no jak widać, nie? Odbudowany.
Parę miesięcy temu to po prostu było wszystko zrujnowane, nic tutaj nie było w zasadzie, nie? I no parę miesięcy, no i Piotr to postawił na nogi. Właśnie zaczyna padać deszcz. A to słuchaj, to jak one to myją, przecież to słona woda.
Przed tą, no tam gdzie, tylko chodzi o to, żeby tak z wierzchu to przeprać, nie?
Dobra? Jak masz na imię? What's your name?
Jonalyn.
Ah. And how old you?
I'm seventeen years old.
seventeen, ah, so jeszcze niepełnoletnia. But nearly eighteen or just finish seventeen? Huh?
Seventeen. Kasi birthday mo ba?
When is your date, date, date of birth?
November seventeenth.
Almost eighteen.
So almost seventeen or almost eighteen?
Almost eighteen.
Ah. Okay. To jak chcecie, to musicie za parę miesięcy się odezwać, bo jakbyście to zrobili teraz, to mogłyby być problemy. Wtedy tej dziewczyny poniżej osiemnastego są nietykalne. E, za wiele paragrafów. Kiedyś z prawnikiem rozmawiałem na ten temat, powiedział, że w, w sumie można, ale jest tyle paragrafów, za które rodzice mogą wsadzić się do więzienia, innych paragrafów związanych z dziewczyną poniżej osiemnastu lat, że lepiej po prostu trzymać się z dala i nawet nie rozmawiać z nimi. <laughs>